No dobra, to zabieram się za to siedzenie, za wymianę pokrowca. Z tego na ten, a właściwie z tego, co tam jest pod spodem na ten. Więc musimy tak odkręcić tu jedną śrubkę, tu drugą śrubkę i tą lineczkę i będzie siedzenie na stole. Tutaj ktoś zauważył, że to siedzenie może być nieoryginalne, że zawsze tropiki mają dwa siedzenia pojedyncze, a to ma jedno podwójne, tak? I nawet widać tutaj na ramie, że i tu jest mocowanie do jednego siedzenia, a tu jest mocowanie do drugiego siedzenia. Jednak ta wersja charakteryzuje się tym, że ma po prostu pojedynczą kanapę. Ich było niedużo. Większość była z tymi dwoma siedzeniami, tak? Ten jest tą wersją Deluxe, a Deluxy miały właśnie pojedynczą kanapę. No dobra, odkręcamy. Tutaj, żeby dostać się do tej jednej śrubki, trzeba zdemontować pokrywę. Z tej strony jest bodajże pokrywa akumulatora albo filtra powietrza. Nie wiem dokładnie. To albo to. Nie odkręcałem tego bardzo dawno, więc mogę nie wiedzieć. No tak, tu jest pokrywa od filtra powietrza. Dojście do śrub słabe, ale na szczęście idą leciutko. Także to już popuściłem. Śruba odkręcona, widać, że lekko złocona, więc raczej oryginalna. Jest napis SK, tak, także fajnie. Dobra, i mamy drugą śrubę, też SK, jedna podkładka sprężynowa, druga zwykła, po prostu płaska. Dobra, mamy dwie śrubki odkręcone. Teraz czy to mi tu nie spadnie? Nie. Teraz trzeba odkręcić ten sznureczek. O, a. Dobra, poszło.
I te właśnie ta wersja Deluxe charakteryzuje się też właśnie tym oto schowkiem, że on jest w innym kształcie, takim podłużnym aluminiowy schowek. Nie wiem, czy mówiłem już wcześniej, ale do tego motocykla mam też oryginalne jeszcze opakowanie w środku z kluczami, może nie kluczmi. I też są te klucze oryginalne. O, proszę bardzo. Można zobaczyć też DDR. Fajnie, że się nie zgubiły przez tyle lat. Łyżka do zdejmowania opon. Przyda się. Tutaj jeszcze sobie kupiłem taką łyżkę i klucz hakowy do odkręcania tłumnika, tego kolanka. Także widać, że to jest inny, ale dokładam go do tego zestawu. Dobra, siedzenie mamy na blacie. Tutaj jest taka fajna listewka. Ona jest aluminiowa. Składa się z dwóch części i chciałbym ją troszeczkę odświeżyć. Jak to aluminium jest takie lekko zmatowione. Kupiłem taki zestaw do polerowania. Nie wiem, czy to zadziała, czy nie. Spróbuję. Także to jest taki filc. Tutaj uchwyt na wiertarkę do tego. I jakieś takie glinki do czyszczenia i do polerowania. Także zrobię to jeszcze na tym materiale, bo to ładnie mi się tu trzyma. Dzięki temu będę mógł, nawet jak uszkodzę delikatnie to i tak jest po prostu do wyrzucenia. I zobaczę, za chwilę wracam z tym, czy to działa, czy nie. Dobra, zestawik złożony. Zobaczymy, jak to działa. Oczywiście nie obyło się bez ofiar. No ale trudno, straty muszą być. Do tego mam dwie glinki, jedynka, dwójka. I zaczynam od jedyneczki. To trzeba jakoś tym ubrudzić. Nie mam pojęcia, robię to pierwszy raz. Zobaczę, co z tego wyjdzie.
Dobra, ja tak porobię. Widzimy się pewnie za godzinę. Dobra, ale wcześniej muszę odkręcić ten pasek, bo pasek przeszkadza w pracy. Tutaj dno siedzenia jest takie trochę brzydkie. No trudno, ale nie wiem, czy coś się jakoś wyczyszczenie, na ile mu pomoże. Zobaczymy. Troszeczkę też to oczyszczę przed zakładaniem właściwej kanapy. Myślę, że nie zaszkodzi, a na pewno pomoże. Trochę tutaj kombinuję, jak to dobrze zrobić i wygodniej. Na razie jestem na takim etapie, że mam <laughs> ściskami przykręconą wiertarkę do blatu i kolejnym ściskiem sobie po prostu dodaję gazu i powiem, że polerowanie robi robotę. Naprawdę ta listwa jest taka przyjemna w dotyku i też ma taki piękny połysk, tylko że nie sprawdza się polerowanie to na tym, bo jak tylko dotknę trochę tej skórki, to ona brudzi mi ten filc i nanosi brud na to i muszę najpierw zdemontować i to robić po prostu samą gołą listewkę. To był jednak zły pomysł. Tutaj te wszystkie te listewki są przypięte na takie jak to powiedzieć, nity. Nity rozpołowione z drugiej strony i pozaginane, rozgięte w dwie strony i to po prostu się tak trzyma na takich. Mam nadzieję, że jeszcze kolejne rozgięcie wytrzymają i będą dobrze trzymać jeszcze, bo to może się w każdym momencie łamać. Jest delikatne, no ale mam nadzieję, że się uda. Także demontuję listewki i później tu są takie łapki z metalu, trzeba je poodginać dookoła i wtedy schodzi pokrowiec. I zaraz zobaczymy, jak wygląda pokrowiec pod spodem.
Dobra, listewki zdemontowane, śrubki wszystkie odzyskane. Mam taki fajny pojemniczek z magnesem, także ich nie zgubię. Teraz będę je czyścił. Widać, że są lekko gdzieś przegięte, także delikatnie poprostuję. Gdzieniegdzie mają taki na przykład mocniejszy zahaczenie, to troszeczkę papierem to załagodzę, tyle ile się da oczywiście i tyle. Dobra, mamy wszystkie zaczepy odpięte, także można ściągać pokrowiec zrobiony przeze mnie ileś lat temu, tak żeby to troszeczkę przysłonić, ten popękany tamten. Zobaczymy, jak to wygląda. Pamiętam, że źle to wyglądało, ale zobaczymy. O, nie ma tragedii, że tak powiem. Tu wygląda ładnie, ale tu, gdzie kierowca siedział najwięcej, no to się najbardziej zużyło. I pamiętam, że tak to trochę przeszyłem, żeby tą gąbkę ściskało. No, jest delikatna fakturka taka, tamta jest no minimalnie inna, no ale niestety. Także ściągam jeszcze to, zobaczę, jak ta gąbka pod spodem wygląda. Dobra, gąbka wygląda tak. No tutaj coś troszeczkę się odbarwiło, ale ogólnie jest w całości, trzyma się, miękka, nie rozpada się, nie klei do rąk, także zostaje oryginał, tego nie wymieniam. Myślę, że lepiej nie będzie. Jest spoko. Dobra, pokrowiec mamy naciągnięty. Chciałem tylko pokazać, że tutaj to jest oryginalny pasek do trzymania dla pasażera, że w środku jest stalowa linka, także to nie jest tylko taki kawałek paska, ale też jest wzmacniany linką stalową. Dobra, przykręcam to i siedzenie jest gotowe do montażu na motocykl. Dobra, pokrowiec wymieniony, tak wygląda. Napięty ładnie. Od spodu blacha umyta, wszystkie śrubki z powrotem na swoim miejscu. Listwa wypolerowana, pięknie się błyszczy, aluminiowa. No z czasem wiadomo, przestanie się tak błyszczeć, no ale przynajmniej jest poprostowana, wyczyszczona. Jakieś grubsze zdrapania są papierem złagodzone. Także tak to wygląda. Mi się podoba, super. Najważniejsze, że wzór jest zgodny z oryginałem. Pasek jest oryginalny, a stara, no jeszcze nie wyrzucę, zostawię na pamiątkę.
Ale jest słaba. Dobra. Dzięki. Do następnego. Cześć.